No.
Wczoraj nagrałeś komedię.
Co ty widziałeś?
Ja nawet w komisie, kurde, widziałem drogie po dwa tysiące.
Po dwa tysiące widziałeś?
No w komisach nawet.
O kurwa, drogo.
I też takie malutkie.
Tak?
Ale to, ty, dobra rzecz, co? Tak ponagrywać.
No pewnie, ja też chciałem sobie kupić, ale...
My chcieliśmy taką rzecz coś kupić.
Ale drogie, kurde. Ja widziałem te
Kupić tą.
No.
profesjonalne, duże.
Tak?
Tak?
Co kamerzysta ma.
Na, na kasetę. Na kasetę, tak?
Ale ty, znaleźć taką kamerę, powiedzmy, znaleźć, to tam wyjebał. By się zrobił?
Co?
By się zrobił kamerę? Ciężko, co?
No przecież znalazłem już ostatnio.
Ale zjebana była.
Ale była zjebana.
Zjebana była? Ale coś takiego jak ta, to trochę starsza.
Nie, trochę inna, bo się patrzyło w środek.
A, w środek się patrzyło, to starszy model.
On się nagrywa.
A, tam kurwa tam na No.
To wiesz, co tylko robiłem?
Co?
Nagrywało, nagrywało, wszystko robiło, ale podłączyłem dwa kable, nie?
No.
I pod telewizor i kamerę podłączyłem w domu.
No, no. Co?
No ale później się zjebało.
O kurwa, dobry.
Ustawię tego.
No, widziałem wszystko, co oni robili w drugim pokoju w telewizji.
Tak?
No, a może tego, walili się.
A latem znów kurwa ludzi, festyny, kurwa i puszek będzie od chuja.
No.
Jak co roku, co?
A jak?
Byś chodził?
No pewnie.
Kurwa,
Ja już więcej, ja już lepiej się zastanowił niż ty pomyślał.
Kurwa zbierać.
tak? I teraz powiedz co?
Co?
Jak to, jak to, jak to mówiłeś? Jak co?
No, ja się zastanowił szybciej niż ty pomyślał.
Ty, ale tak zimą, zimą to chujowo, kurwa, z tego. Mało tego jest. Puszek i w ogóle.
No, no nie powiedziałbym, że jest mało.
Dzisiaj tam z hotelu rob roboczego, wiesz który?
Od początku zimy nazbieram już trzy bańki.
No. Trzy bańki nazbierałeś?
No, już mam trzysta złotych.
Ty?
O kurwa.
A jak pomyślę jeszcze w wiosnę, to będzie sześćset.
No. No.
W czerwcu będzie, to prawie tysiąc nazbieram.
No. O kurwa mać.
To chcę wieżę jebnąć na M P trzy.
Co?
Wiesz na M P trzy?
Lepiej M P trzy skup.
Już szykuję sobie, bo już mam D V D na M P trzy i dysk na...
No.
Na komputer może lepiej zbieraj.
A tam komputer.
Już napierdalał na necie.
Komputer się... Teraz pierdoli się laser albo tam co innego.
Ale ty, ale... Ale D V D, D V D sobie kupiłeś, tak?
No, ale w Biedronce przecież była promocja.
O kur... A no było w Biedronce, no. Było w Biedronce D V D.
No i Discmany też był.
Zajebiste. Co?
No.
Ty, to można, można pobajerować w ogóle, tak od Discman podłączyć po coś, czy coś innego zrobić.
Ja próbowałem y, głośniczki od komputera, nie?
No.
Podłączyć pod D V D. Wali i to tak.
Dobrze wali?
No.